Witam Was serdecznie już w dwunastym odcinku Co tam w sieci. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że trochę zmieniamy kolejność. Zaczniemy od informacji, skończymy na analizie technicznej. Na początku informacje z Polski, czyli relacja z posiedzenia Komisji Finansów Publicznych, na której to rozmawiali na temat technologii blockchain i przyszłości kryptowalut w Polsce. Następnie krótka informacja na temat oświadczenia wydanego przez Krajową Informację Skarbową. Potem krótkie ciekawostki ze świata kryptowalut i bitcoina, po czym porozmawiamy dosyć poważnie na temat y, przyszłości giełdy Bitfinex i tego, czy warto tam jeszcze trzymać pieniądze, czy jednak lepiej uciekać. I ostatnia wiadomość na temat konferencji Liska. Zapraszam Was serdecznie. dwudziestego trzeciego listopada odbyło się posiedzenie Sejmowej Komisji Finansów Publicznych, na której to wystąpiło dosyć dużo osób, które miały swoje zdanie na temat przyszłości kryptowalut, jak i technologii blockchain. Pierwszą osobą, która występowała i była za tą technologią, jak i kryptowalutami, była minister administracji Anna Streżyńska, która opowiadała się za tą technologią i o tym, jakie pozytywne aspekty możemy doświadczyć, implementując tą technologię w naszym państwie i w różnych sektorach publicznych. Również opowiadała się za, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Uważa ona również, że w Polsce mamy dosyć duże grono ekspertów zajmujących się technologią blockchain i jest to pokolenie młodych ludzi, nazwała to pokoleniem cztery zero i warto jednak stworzyć im tutaj warunki pracy i to by się tutaj rozwijali, a nie powodować, by specjaliści wyjeżdżali za granicę i tam rozbudowywali technologię blockchain. Uważa ona również, że technologia ta jest bardzo przyszłościowa i powołuje się tu chociażby na polski bank P K O B P, który również bierze udział w projekcie implementacji tej technologii u siebie. Kolejną osobą, który również opowiadał się za technologią jak i kryptowalutami, był minister cyfryzacji, jednak na tych osobach musimy już się zatrzymać. Kolejni przedstawiciele Narodowego Banku Polskiego, Komisji Nadzoru Finansowego oraz Banku Centralnego opowiadali się przeciwko tej technologii, jak i kryptowalutom, z tą tutaj uwagą, że bardziej byli przeciwko kryptowalutom niż samej technologii blockchain i uważają, że jednak trzeba podzielić kryptowaluty i technologię blockchain na osobne dwa sektory, ponieważ sama technologia niesie za sobą bardzo pozytywne aspekty, jeżeli chodzi o rozwój gospodarki. Z kolei jeżeli chodzi o same kryptowaluty, one nie mogą być nigdy akceptowalne w państwie, ponieważ jak to powiedział przedstawiciel Banku Centralnego, że transakcje wykonywane za pomocą kryptowalut są anonimowe, przez co nie są transparentne, ponieważ bank centralny nie może wiedzieć, kto był płatnikiem. Tak, czyli tutaj bardziej chodzi o Nie transparentność, tylko problem z tym, że jest to anonimowe. Przedstawicielem technologii blockchain i samych kryptowalut podczas tej komisji był Lech Wilczyński, czyli współzałożyciel firmy InPay, członek Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. On uważa natomiast, że nie wolno rozdzielać tych dwóch rzeczy i zawsze trzeba łączyć technologię blockchain z kryptowalutami, ponieważ to dzięki Bitcoinowi poszerzamy technologię blockchain. Link do tej transmisji znajdziecie pod filmikiem. Podsumowując, można powiedzieć, że technologia blockchain w najbliższym czasie, w przeciągu kilku lat może zmienić nasz świat i to, co teraz nam się wydaje jako abstrakcja, w przyszłości będzie normalną rzeczą. Druga informacja dotyczy interpretacji indywidualnej wykonanej przez Urząd Skarbowy w Bielsku Białym dotyczącym rozliczeń z kryptowalutami. Do tej pory wiedzieliśmy, że opodatkowaniu podlega wymiana kryptowaluty na walutę fiat. Jednak nowa interpretacja określa również obowiązki podatkowe wynikające z wymiany kryptowaluty na inną kryptowalutę, uznając taką czynność za wymianę barterową. W związku z tym, że wartość waluty wirtualnej może być wyrażona w tradycyjnych pieniądzach, powstaje obowiązek opodatkowania uzyskanego wynagrodzenia. Uważam, że osoba, która tworzyła tą interpretację, nie ma zielonego pojęcia, na jakich zasadach działają kryptowaluty. I trudno jest udowodnić, że jedna osoba kupiła bitcoina, potem go wymieniła na litecoina i jeżeli miałaby za to zapłacić, no to musiałaby po prostu chyba się sama <laughs> zgłosić i poinformować o tym Urząd Skarbowy, że taką rzecz zrobiła. Nie zapomnijmy, że najczęściej korzystamy z giełd międzynarodowych, nad którymi nie ma kontroli na pewno Polski Urząd Skarbowy, więc tutaj strachu nie ma. Następnym razem radziłbym jednak zastanowić się nad tym, zanim ktoś coś napisze, chociażby czytając podstawowe informacje na temat tego, jak działają <laughs> kryptowaluty. Ale no okej, to jest tylko Polska. Kolejna informacja, następna, dotyczy Jamie Dimon, człowiek, który spowodował straszny spadek kursu razem z Chińczykami. Teraz odmieniło mu się, mówi, że kryptowaluty jednak może są ok. Możemy się dowiedzieć, że Jamie Dimon z J P Morgan ogłosił, że zastanawiają się nad wprowadzeniem kontraktów terminowych C M E do końca roku. To pokazuje, jakim hipokrytą jest ten człowiek. E, oczywiście można tu też powiedzieć, że jest on po prostu biznesmenem, który chce zarabiać pieniądze. I jeżeli wie, że rynek kryptowalut nie podlega jakimkolwiek kontrolom ani regulacjom prawnym, to robienie spekulacji na tym rynku nie będzie miało żadnych konsekwencji prawnych, jeżeli chodzi o jego osobę. Także pamiętajcie, na przyszłość nie wpadajcie w panikę nigdy, jeżeli jakaś gruba ryba będzie mówiła o tym, że Bitcoin jest B, bo Bardzo prawdopodobne, że po prostu będzie chciał zdampować kurs, bo sam zapomniał zainwestować w bitcoina. Ostatnim takim przykładem jest chociażby e, bardzo negatywny materiał e, w telewizji Polsat na temat bitcoina, jak trzeba się go bać, że bitcoin jest zagrożeniem. No tutaj też można powiedzieć, że zarząd może Polsatu wpadł na pomysł, że jednak w bitcoina warto zainwestować i tego jeszcze nie zrobili. Kolejna ciekawostka na temat bankomatów w Japonii. Posłuchajmy o niej. Na razie rozwiązanie to ogranicza się do południowej Korei. Całość będzie działać podobnie do zwykłego bankomatu, gdzie możemy wpłacać, wypłacać i wysyłać pieniądze. Bankomaty z początku mają obsługiwać płatności tylko w bitcoinie, ale są również plany na wprowadzenie obsługi altcoinów. W planach jest zmodyfikowanie ponad osiem tysięcy bankomatów. Z nowymi funkcjami ludzie będą mogli wysyłać środki na ich prywatne portfele. Może on również drukować potwierdzenie z przebiegiem transakcji wraz z kluczami prywatnymi i publicznymi. Może takie rozwiązanie wydaje się niezbyt bezpieczne, ale możliwe, że będzie tylko stanowić jakąś dodatkową opcję. To pokazuje tylko, jak bardzo Japonia zaczyna nam odpływać pod względem technologicznym w porównaniu chociażby nawet do Europy. Już tutaj nie porównujemy tego do Polski, tylko do całej Europy. Pomimo tego, że mamy kilka małych bitomatów w Polsce, to jednak banki są przeciwne kryptowalutom. Takim przykładem potwierdzającym moją tezę jest między innymi to, że możecie zaobserwować na wielu giełdach polskich ostatnio, chociaż to się wydarzyło na abucoins, że zmienili dostawcę usług bankowych i już nie mamy Alior Banku. To było również w przypadku BitBaya, Bitmarketu i wielu innych giełd, polskich giełd kryptowalut. Po prostu banki ich nienawidzą. A teraz ciekawostka, jeżeli chodzi o kryptowaluty i w sumie samego bitcoina, czyli ranking najbardziej przyjaznych miast bitcoinowi. Na pierwszym miejscu znajduje się miasto Portsmouth w New Hampshire w, w Stanach Zjednoczonych. O nim nie będziemy zbyt dużo mówić. E, jedyną taką ciekawostką jest to, że nawet można tam e, wołowinę kupić e, za bitcoin, a wiele małych sklepikarzy akceptuje tą wirtualną walutę za pomocą aplikacji AnyPay. Numer dwa to już Europa, Amsterdam, Holandia. Jak każdy wie, w, w Amsterdamie znajduje się ambasada Bitcoina i dodatkowo możemy w prawie że co drugim sklepiku w Amsterdamie zakupić rzeczy za pomocą Bitcoina. Miasto jest także domem dla wymiany Bit for Coin i ma na swoim koncie wiele startupów kryptograficznych i I C O. Trzecie miejsce to Douglas, wyspa Man, czyli spokojna stolica jednej z wysp brytyjskich. Pomimo że populacja na tej wyspie wynosi około dwudziestu sześciu tysięcy mieszkańców, to miasto to ma swój własny bar Bitcoin i różnego typu kasyna, w których możemy kupować żetony za pomocą Bitcoina. Teraz jeszcze coś bliżej, czyli Kreuzberg, jedna z dzielnic Berlina, dzielnica studentów, maniaków, cyberpunków. I jak się okazuje, to właśnie na Kreuzbergu możemy znaleźć mnóstwo kawiarni, pubów, knajp, w których możemy płacić bitcoinami.
Następne miejsce to Ginza, Tokio. Wcale nas to też nie dziwi, jest to Japonia. Tutaj również płatność bitcoinem jest dosyć popularna. I jeżeli chcielibyśmy kupić sushi albo zjeść dobry ramen, to nie będzie żadnego problemu, żeby tam zapłacić właśnie bitcoinem. I ostatnia miejscowość, Ngawa w Chinach. Pomimo tego, że chiński rząd nie jest zbyt zadowolony z korzystania przez obywateli z bitcoina, to jeszcze nie wydał całkowitego zakazu, dzięki czemu prywatni przedsiębiorcy, tak można ich nazwać, akceptują płatność bitcoinem. No mam nadzieję, że za rok lub dwa w tej czołówce również ujrzymy y, jakieś polskie miasto. A teraz przechodzimy do jednej z najważniejszych informacji. Teraz giełda Bitfinex i kontynuacja ich problemów. Z czego się dowiedzieliśmy ostatnio, to giełda Bitfinex posiada swój rachunek euro w Polskim Banku Spółdzielczym w Skierniewicach. Giełda ta otworzyła parę bitcoina do euro, pozornie zabezpieczając swoje konto bankowe w banku spółdzielczym w Skierniewicach. Mały bank najwyraźniej miał aktywa w wysokości zaledwie trzynastu milionów dolarów w dwa tysiące jedenastym roku według Wikipedii, osiągając zysk w wysokości pięciu milionów dolarów. Taką sumę Bitfinex obsługuje w około godzinę. I tu nie byłby żaden problem, gdyby nie podejrzenia, że coś jest nie tak. Jak widać powyżej, konto nosi nazwę Crypto S P Z O i nazwa ta konta jest współdzielona z Cexem, czyli z nieco mniejszą giełdą kryptowalut, z którą jakiś czas temu Bitfinex nawiązał współpracę. Jednak bardzo niepokojącą rzeczą jest to, że bardzo prawdopodobne, że Crypto S P Z O jest własnością Crypto Capital Corporation. A dyrektorem Crypto Capital Corporation, jak i Crypto S P Z O jest ta sama osoba o nazwisku Ivan Manuel Molina Lee, który wydaje się być tylko księgowym lub konsultantem. Jednak możemy zauważyć, że Ivan Manuel Molina Lee, który niby jest nominowanym dyrektorem, tak naprawdę pożycza tylko swoje nazwisko za opłatą, czyli jest tak zwanym słupem, aby faktyczni dyrektorzy nie musieli ujawniać swoich danych. Kolejną niepokojącą rzeczą jest, że ten właśnie to Ivan Manuel Molina Lee posiada mnóstwo innych firm, których też jest właścicielem. W związku z tym wydaje się, że Bitfinex stworzył ogromną, złożoną strukturę do przenoszenia funduszy w ramach tego systemu bankowego i do ich wymiany. Niedawno zostali oni również poddani ścisłej kontroli ze względu na problemy z U S D T, czyli z Tetherem, których twórcą jest właśnie Bitfinex. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat Tethera, to zapraszam Was do odcinka wcześniejszego. Natomiast kończąc tą informację, to znana nam giełda, która już nie istnieje, czyli Mount Gox, również posiadała rachunek w polskim banku, zanim została ona zamknięta i pieniądze wyparowały. Jednak wtedy to był bank zachodni W B K, więc był trochę większy. No dużo faktów wskazuje na to, że możemy niedługo mieć coraz większy problem z tą giełdą. Problemy z U S D T, czyli z Tetherami, problemy właśnie z rachunkami bankowymi, Różnego typu poszlaki, współpracę, no i e, właściciele supy mm, mogą tylko świadczyć o tym, że coś złego się dzieje w strukturze tej giełdy i zachęcałbym jednak o wypłacanie tych środków, e, zanim nie będzie można tego robić. Dzięki uprzejmości jednego z członków naszej grupy na Slacku, Damianowi o niku devchain kropka p l, możemy się dowiedzieć, jak będzie wyglądał roadmap na najbliższy rok, jeżeli chodzi o Liska. Dlatego posłuchajmy. Na pewno już wiemy, że S D K nie będzie jedną aplikacją do tworzenia sidechainów w ekosystemie tego Liska, natomiast będzie ona składała się z komponentów takich jak Core, Client A P I, C M D i Client Web Desktop. Rebranding został przełożony na dwudziestego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Również zostanie powołany zespół analityczno-matematyczny, który będzie pracował nad tym, by jak najbardziej zabezpieczać algorytmy wykorzystywane przez Liska. Również są informacje, że już w drugim kwartale dwa tysiące osiemnastego roku będziemy mogli generować już własne tokeny o oparciu o blockchain Liska, a już pod koniec roku dwa tysiące osiemnastego, nie wiadomo czy to będzie trzeci czy czwarty kwartał, jest planowanie stworzenia zdecentralizowanej giełdy wymiany tokenów opartych o ekosystem Liska. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat Liska, zapraszam Was do dołączenia do naszej grupy na Slacku. Ona jest całkowicie darmowa. Trochę więcej o niej powiem może jeszcze na koniec audycji. I ostatnia jeszcze taka krótka informacja dotyczy kolejnego hard forku Bitcoina, a mianowicie Bitcoin Diamond już się pojawił na giełdzie Binance i można ją tradować w parze z Ethereum i w parze z Bitcoinem. Jeżeli chodzi o samą kryptowalutę Bitcoin Diamond, to tutaj dla wszystkich osób, które posiadały Bitcoina w swoim portfelu, to niestety jest on na razie wspierany przez portfele, które są mało popularne, jeżeli chodzi o świat kryptowalut i zalecałbym ostrożność, jeżeli chodzi o ich użytkowanie. Na pewno, żeby uzyskać te dodatkowe coiny, czyli Bitcoin Diamondy, trzeba będzie skorzystać z naszego klucza prywatnego, który uruchomi nasz portfel bitcoinowy właśnie na tych portfelach, które są teraz wspierane. Oczywiście użytkownicy giełdy Binance mają już to za sobą, ponieważ giełda sama im po prostu zduplikowała tego coina. A teraz przejdźmy sobie do analizy technicznej niektórych wybranych kryptowalut. Analizując wykres Bitcoina do dolara w interwale czasowym czterogodzinowym, możemy zaobserwować, że Bitcoin obecnie walczy z oporem w okolicach osiem tysięcy trzysta trzydzieści dolarów. Ehm, możemy zaobserwować również, że lokalnie mamy teraz trend horyzontalny. Jest on na pewno spowodowany również, e, zmniejszeniem wolumenu. Jednak patrząc na historyczne wzrosty, to po tej korekcie, którą mieliśmy w pierwszej połowie listopada, gdzie doszedł nam kurs do pięć tysięcy pięćset dolarów, to historycznie mieliśmy wzrosty następne w okolicach czterdziestu procent. Teraz też możemy liczyć się, liczyć z takimi wzrostami, czyli to będzie gdzieś opór w okolicach osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dolarów. Czy tak będzie na pewno? Oczywiście ważną rzeczą jest przebicie tego oporu w okolicach osiem tysięcy trzysta trzydzieści dolarów. Jeżeli tam nastąpi to przebicie, to nie musimy się już o nic martwić, jak dalszy rajd Bitcoina ku górze. Musicie też jeszcze pamiętać o ważnej rzeczy, że jednak zbyt dużo się już mówi ostatnio o cenie Bitcoina w granicach dziesięciu tysięcy dolarów i z racji tego, że jest to tak mocno wałkowane, to kurs ten bardzo prawdopodobne, że będzie rósł do tej wartości i dziesięć tysięcy będzie mocną barierą psychologiczną, po której będziemy mogli się spodziewać mocnej korekty. Jeżeli jednak tak się nie stanie, no to będziemy musieli się tutaj wspierać e, wsparciami, które ostatnio zostały e, utworzone, więc wsparcie w okolicach siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt, osiem tysięcy dolarów, następne wsparcie siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt dolarów. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to jeszcze jedną chciałbym ważną rzecz powiedzieć, że tutaj nie będziemy musieli się bać aż takich dużych spadków, które były wcześniej, ponieważ jest duży strach przed dolarami tetherowymi, w których można było mrozić fundusze. Teraz dolary tetherowe mają bardzo złą opinię, co też powoduje, że mamy drugie, mamy inne alternatywy na wychodzenie z Bitcoina, czyli Ethereum, litecoin, o nich zaraz będę wspominał. Jeżeli chodzi jeszcze o wskaźniki, no to na razie wskaźniki w czterogodzinowym nie są zbyt zadowalające, ponieważ mamy tutaj sytuację spadku obu dwóch, obu linii. Jednak tutaj wygląda na malejącą chęć sprzedaży i jeżeli linie nam te zakręcą, to linia signal przetnie linię M A C D. Są one na dosyć niskim poziomie, patrząc na historyczne pozycje. Natomiast jeżeli chodzi o wskaźnik R S I, on jest również niski, więc tutaj też jest on, powiedzmy, dobrym miejscem na wejście w pozycję. Oczywiście wchodzenie w Bitcoina w tym momencie jest obarczone dosyć dużym ryzykiem utraty swojego kapitału, więc tutaj powiedzmy trzymanie ręki na sell B T C na giełdzie będzie jak najbardziej odpowiednie. Przejdźmy teraz do Litecoina w, w parze z dolarem w interwale czasowym czterogodzinowym. E, możemy zaobserwować, że przebił on opór w okolicach siedemdziesięciu dwóch dolarów i mamy dalszy rajd ku górze. Ma następny dosyć mocny opór będzie w okolicach osiemdziesięciu dwóch dolarów. Nic na razie nie wskazuje na to, by Litecoin miał się zatrzymać i Litecoin właśnie stał się tą alternatywą e, na wyjścia z Bitcoina. Nie mamy już teraz dolara tetherowego, więc wszystkie, powiedzmy, środki zostają w kryptowalutach, a nie w jakimś sztucznym tworze, jakim jest U S D T. Patrząc na wskaźniki, tutaj wskaźnik M A C D pokazuje nam sytuację odwrócenia właśnie linii i rajd ku górze. Linia Signal przecięła linię M A C D. Natomiast jeżeli chodzi o wskaźnik R S I, jest na poziomie sześćdziesiąt jeden, nie jest on jeszcze rekordowy. Rekord mieliśmy tutaj w okolicach jego A T H przed prawie że stu dolarami. On wtedy miał dziewięćdziesiąt cztery. Dlatego jeszcze jeżeli chodzi o Litecoina, to są tutaj spodziewane większe wzrosty. Ethereum w parze do dolara w interwale czasowym również czterogodzinowym pokazuje nam tutaj ogromny rajd ku górze. Wszystko się na razie sprawdziło i potwierdziło to, co już Wam wcześniej powia-, opowiadałem, czyli pierwsze wyjście z trójkąta lokalnego, e, przebicie górą i potem mieliśmy jeszcze drugi trójkąt, który był e, dosyć długo tworzony i również go przebiliśmy, czyli ten wykres poszedł górą. No i <clears throat> tutaj przeszliśmy przez ostatnie A T H, czyli ostatnie jakiekolwiek, ostatni jakikolwiek opór. No i teraz mamy po prostu rajd y, dalej ku górze. Y, Na pewno będzie dosyć, patrząc na wolumen, wolumen jest tutaj wzrastający, nie mocno spekulacyjnie, tak jak tu powiedzmy w tych okolicach, ale jest wzrastający. Na pewno to, to jest spowodowane właśnie przerzucaniem kapitału z Bitcoina na Ethereum. Stąd też ten słabnący wolumen na Bitcoinie, niemoc przebicia tej, tego właśnie oporu w okolicach osiem tysięcy trzysta dolarów. Jeszcze jeżeli chodzi o Bitcoina, tutaj był taki strach spekulacyjny, jeżeli chodzi o Black Friday, że właśnie w momencie, kiedy będzie mieć Black Friday, du-, dużo ludzi będzie chciało robić swoje zakupy albo coś w tym rodzaju i będą sprzedawać swojego Bitcoina. Tak się nie stało, kurs Bitcoina y, trzyma się dosyć mocno. To może powodować kumulację y, właśnie wolumenu i jego wystrzał w najbliższym czasie. Na pewno jeżeli jeszcze mówimy o Litecoinie, to bardzo fajnie sprawdzić Litecoina w parze do, bit, do Bitcoina w interwale czasowym czterogodzinowym. Tutaj możemy zobaczyć, że Litecoin przebił wcześniej, to było wsparcie, potem to był opór, przebił w okolicach zero przecinek zero osiem, doszedł do ostatniego wcześniej wsparcia, teraz już jego oporu w okolicach zero przecinek zero jeden Bitcoina i teraz tak naprawdę zawahał nam się lekko przy, w okolicach zero przecinek zero dziewięć, przebił go i jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to będziemy mieć dalszy rajd ku górze. To tylko będzie powodowało, że on w parze z dolarem również wzrośnie. Oczywiście jeżeli Bitcoin nam mocno spadnie, jednak będzie na nim korekta, no to na pewno poczujemy to też w parach dolarowych. Na koniec jeszcze przejdziemy sobie do Liska w parze do dolara w interwale czasowym też czterogodzinowym. Tu możemy zaobserwować, że dosyć mocne wsparcie będziemy mieć w okolicach sześć przecinek osiem dolara. Raz już było sprawdzone, po czym było odbicie. Tutaj możemy, że to nie była pełna świeca. Jeżeli kurs nie przebije tego wsparcia, to możliwe, że będzie lokalne odbicie, jednakże za Liskiem obecnie nie stoi nic innego niż spekulacja. Znamy już roadmap, więc żadna informacja technologiczna na pewno <clears throat> za wzrostami nigdy nie będzie już stała w najbliższym czasie. Dlatego pamiętajcie też, by Lisk oczywiście ma teraz duże zdolności do tego, by spaść jeszcze więcej. Tu mieliśmy okres dosyć dużych spekulacji, dlatego też miejcie to na uwadze. Lepiej go kontrolować niż słuchać innych w sieci, że on na pewno da zarobić. Pamiętajcie, że gdy wy kupujecie, ktoś inny sprzedaje, więc ktoś mógł was namówić po to, żeby on akurat się pozbył tego ciężaru. Następny, jeżeli chodzi jeszcze o Liska, to następne wsparcie będzie w okolicach pięć przecinek dziewiętnaście dolara. Ono będzie dosyć znaczące, jeżeli ono się obroni w tych okolicach, to będziemy mieć spokój i utrzymywanie się kursu Liska właśnie gdzieś w tym pułapie. Nie można zapomnieć również o Lisku w parze z Bitcoinem. Tutaj natomiast możemy zaobserwować, że wcześniej opór, teraz wsparcie w okolicach dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt satoshi został przebity. Teraz będziemy mieć testowane wsparcie w okolicach, która przez linię trendu wzrostowego i tutaj jeżeli się nam kurs przebije przez wartość osiemdziesięciu pięciu tysięcy satoshi i pójdzie dalej w dół, to możemy tylko testować już te proste poziome linie wsparcia, które tu Wam zaznaczyłem. To jest też dosyć ważne. No i jeszcze teraz przechodzimy sobie do I O T w parze do dolara. I O T A ostatnio zdobyła dosyć dużą popularność ze względu na swoje wzrosty w okolicach około nawet dwieście procent. I O T A w parze do dolara w interwale czasowym czterogodzinowym. Patrząc na historyczne jej, jej występki, to możemy zobaczyć, że w okolicach początku sierpnia mieliśmy wzrosty nawet o około trzystu dwudziestu ośmiu procent, po czym mieliśmy korektę dwieście procent, czyli sześćdziesiąt procent ponad e, mieliśmy korekty. Jest to dosyć naturalna korekta, która najczęściej występuje na rynku po dosyć dużych, mocnych wzrostach. Teraz mieliśmy wzrost w okolicach dwieście procent, e, więc możemy się spodziewać korekty aż do, o, do okolic zero przecinek sześćdziesiąt trzy dolara. Pamiętajcie, że I O T A jest jeszcze w fazie inkubacji, jest to dosyć młody projekt, bardzo dobrze zapowiadający się, który może być dużą alternatywą dla zapychającego się blockchaina i z problemami ze skalowalnością, jednak dalej to jest eksperyment. Dodatkowo pamiętajcie, by nie trzymać I O T na giełdach, <clears throat> przede wszystkim nie trzymajcie na Bitfinexie, ponieważ ona może niedługo e, źle skończyć. Dlatego I O T A ma swoje portfele, ma swój portfel, który możecie ściągnąć z, z GitHuba. E, jest dostępny on na wszystkie platformy, jeżeli chodzi o komputery. Mm, jak je zainstalować? Jest to dosyć proste. Jeżeli ktoś by potrzebował, to macie tutoriale na YouTubie, albo zapraszam Was też na polską grupę I O T A Polska na Facebooku, e, na której jest właśnie instrukcja obsługi, jak krok po kroku założyć sobie i zainstalować swój portfel i przelać środki z tej padającej giełdy Bitfinex na nasz portfel. Na samym końcu, e, analiza DigiByte'a w parze do Bitcoina w interwale czasowym również czterogodzinowym. Tutaj możemy zaobserwować, że mamy, e, dwa wsparcia w okolicach sto jeden, e, i osiemdziesiąt kilka, e, satoshi. Aktualnie wsparcie w okolicach stu satoshi, e, się testuje i sprawdza. E, można zoba-, zaobserwować, że, mm, aktualnie DigiByte jest naprawdę, e, jakby to powiedzieć, na samej ziemi pod względem kursu. Jest to dosyć ciekawa pozycja, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty, ponieważ, mm, mamy tutaj pełną korektę, e, i w najbliższym czasie możemy się spodziewać jakichś tutaj, e, wzrostów. Patrząc na wskaźniki, to wskaźnik M A C D również jest dosyć fajnie zapowiadający się. Linia M A C D została przecięta przez linię Signal poniżej poziomu zerowego i mamy teraz rajd ku górze. Wskaźnik R S I również jest w poziomie w okolicach siedem, pięćdziesięciu trzech, więc, y, trzeba obserwować. Oczywiście możemy jeszcze mieć przebicie tej linii, e, wsparcia. E, jeżeli będzie, no to mamy to wsparcie, tak jak już wcześniej mówiłem, osiemdziesiąt trzy satoshi. Jeżeli wzrośnie i przebije nam, e, opór w okolicach stu pięćdziesięciu satoshi, bo tak jest najbardziej prawdopodobny opór, to potem możemy patrzeć ewentualnie na opory, e, w przedziale od dwustu pięćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu kilku, e, satoshi. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dwunasty odcinek Co tam w sieci. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, to liczę na łapkę w górę. Mm, Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Pamiętajcie, że oprócz, y, serii Co tam w sieci wypuszczam różnego typu analizy fundamentalne, poradniki. E, Zaczynamy współpracować z coraz większą ilością deweloperów, więc się to opłaca nas obserwować. E, Dodatkowo zachęcam Was wszystkich, którzy chcecie poszerzyć swoją wiedzę na temat kryptowalut. Zachęcam Was do dołączenia do naszej grupy na Slacku. Jest ona całkowicie darmowa i zawsze będzie darmowa. E, Jest już nas ponad pięćset osób. A co w niej? Przede wszystkim różnego typu sygnały, analizy fundamentalne, techniczne, wymiana informacji, wiadomości z, z sieci, z różnych typu kanałów. Więc to, co my mówimy teraz, tam już było nawet i dwa trzy dni temu. A jeżeli chodzi o sygnały, to takim przykładem może być Nexus, który ostatnio również Wam polecaliśmy, no i zrobił, e, Wam wszystkim, którzy posłuchaliście nas, e, ponad sto procent, więc tak tylko mówię, niepotrzebnie, nie trzeba wydawać pieniędzy, żeby, e, się cieszyć z, z kryptowalut i z ich posiadania. Oczywiście jeszcze mamy swoją stronę internetową, zachęcamy do odwiedzin w w w kropka krypto raport kropka p l.
No i to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miłego weekendu.